To popularna platforma typu Get Paid To, która daje wiele możliwości zarabiania. Między innymi właśnie na oglądaniu krótkich filmów i reklam. System działa w prosty sposób. Oglądasz krótkie reklamy lub materiały wideo. Najczęściej są to kilkunasto- albo kilkudziesięciosekundowe spoty reklamowe marek, zwiastuny filmów czy proste klipy rozrywkowe. Po obejrzeniu wyznaczonego czasu, zwykle od 15 do 30 sekund, otrzymujesz punkty, które możesz potem wymienić na gotówkę albo karty podarunkowe. Stawki nie są wysokie, ale regularne korzystanie pozwala na zebranie przyzwoitej sumy. Dodatkowo TimeBucks oferuje także ankiety, zadania specjalne czy testowanie aplikacji, więc jeśli chcesz zwiększyć zarobki, możesz połączyć kilka różnych metod. Co więcej, platforma ma też takie funkcje jak udział w prostych kampaniach społecznościowych czy nawet codzienne bonusy, które dodatkowo ułatwiają zbieranie punktów. Na plus działa to, że wypłaty są możliwe już od 10 dolarów i można je otrzymać w gotówce, w kryptowalutach lub na PayPal. To świetna opcja dla tych, którzy chcą krok po kroku rozbudowywać swój dodatkowy dochód, łącząc różne formy zarabiania w jednym miejscu, a przy okazji odbierać bonusy.